Wstrząsające konsekwencje. Rynkowski ledwo pochował żonę, a teraz mierzy się z poważnymi zarzutami. Ryszard Rynkowski przeżywa niezwykle trudny okres, niedawno pożegnał swoją żonę, a teraz musi zmierzyć się z zarzutami prokuratorskimi. Artysta został oskarżony o prowadzenie pojazdu pod wpływem alkoholu i spowodowanie kolizji. Do zdarzenia doszło czternastego czerwca w Zbicznie. Prokuratura skierowała akt oskarżenia do sądu. Co grozi wokaliście? Ryszard Rynkowski ma poważne problemy. W połowie czerwca Ryszard Rynkowski miał wypadek drogowy, według doniesień prokuratorskich prowadził samochód pod wpływem alkoholu i doprowadził do kolizji. Do niedawna trwały postępowania, a trzydziestego września akt oskarżenia trafił do sądu. Sprawa jest poważna, bowiem artysta może stanąć przed sądem za wykroczenie lub przestępstwo związane z jazdą pod wpływem alkoholu, co wiąże się z możliwością kary pozbawienia wolności do trzech lat. Dodajmy do tego tragedię osobistą. osiemnastego września świat obiegła informacja o śmierci jego żony, Edyty Rynkowskiej. Jak wynika z informacji podanych przez prokuraturę, bezpośrednią przyczyną zgonu była niewydolność oddechowo-krążeniowa spowodowana pęknięciem żylaków przełyku. Obrońca Ryszarda Rynkowskiego przedstawił pewną teorię. Ryszard Rynkowski nie pozostał bierny. Na łamach portalu Jastrząb Post pojawiło się oświadczenie, w którym wokalista przeprosił fanów. Drodzy fani, chciałem wszystkich was najmocniej przeprosić za zdarzenie z dnia czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zdaję sobie sprawę z tego, że zawiodłem wielu z was, szczególnie wspaniałą opolską publiczność. Obiecuję, że sytuacja ta stanowić będzie dla mnie lekcję, z której wyciągnę odpowiednie wnioski, przekazał. Obrońca Ryszarda Rynkowskiego, mecenas Adam Kozioziemski, w rozmowie z Faktem zwrócił uwagę na potencjalne wątpliwości, na przykład co do momentu, w którym artysta rzeczywiście prowadził pojazd. Istnieje sugestia, że alkohol mógł zostać spożyty po kolizji. Stężenie alkoholu, które jest w zarzucie, najprawdopodobniej nie odpowiada stężeniu, jakie mogło być w organizmie w chwili prowadzenia pojazdu.
Między czasem, kiedy miał prowadzić samochód, a czasem zatrzymania, minęło około półtorej godziny, tłumaczył. Co może grozić Ryszardowi Rynkowskiemu? trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku akt oskarżenia został skierowany do sądu. Prokuratura Rejonowa w Brodnicy potwierdziła, że Ryszard Rynkowski usłyszał zarzuty zgodnie z artykułem sto siedemdziesiąt osiem a paragraf jeden kodeksu karnego, czyli prowadzenia pojazdu mechanicznego w stanie nietrzeźwości. Prok. Rafał Ruta z Prokuratury Okręgowej Toruniu w rozmowie z Super Expressem wyjaśnił, że Ryszardowi Rynkowskiemu za taki czyn grozi kara do trzech lat pozbawienia wolności. Dodatkowo możliwe jest orzeczenie zakazu prowadzenia pojazdów, i to do piętnastu lat. Niewykluczone jest jednak załagodzenie kary.